Yo, siemano, z tej strony Kuba z kanału Świat Gekonów i dzisiaj będzie króciusieńki filmik. Mm, e, filmik odnośnie, pokazuję wam terrarium, jak wygląda na teraz, e, po zmianie podłoża i ogólnie całego wystroju. Bo się w miarę zmienił. To tak, korzeń tutaj leciutko zaczął pleśnieć, nie wiem dlaczego, ale spokojnie, ja to zrobię, albo utnę gałązkę, albo co. Tu się nic nie zmieniło z galaretką. Yy, a tutaj spleśniał ten jeden grzybek, bo to właśnie naturalny, dlatego. Yy, i, I drugi poszedł na kaloryfer, bo już mokry był, a ten spleśniał i go wysuszyłem, jest ok. No i to wygląda na razie tak. Yy, odnośnie tej części totalnie tak samo jak yy, robiłem, nic się nie zmieniło. Yy, tam siedzi Piniusia. Cześć, Piniusiu. No i co? Poza tym to się nic nie zmieniło. I mogę wam jeszcze pokazać wylinkę, jak wygląda gekon przed wylinką, a może nawet Kropcia już rzuca wylinkę, bo jeszcze tego dokładnie nie wiem. O, <laughs> no jeszcze nie. Patrzcie, jaka ona jest biała, po prostu biała jak nie wiem co. Cała biała i wkurzona, bo ja jej odsłoniłem. Dobra, to ją zasłonimy. O, przepraszam za ten, ka ten telefon mi spadł lekko. Chodź tu, ona chce mnie ugryźć, patrzcie. O kurde, chcę uciec. Do siebie poproszę, Kropcia. O. I już wróciła do siebie i jeden kamyczek wywaliła z terrarium. O. Już ściśnięty. Wszystko już tu jest na swoim miejscu. No i co? No i to chyba by było tyle z dzisiejszego filmiku. Zostawiajcie suby i łapki. O, jeszcze nawet przyszła do mnie Piniusia. Zostawiajcie suby i łapki w górę i cześć!